Siemano, mamy rano, witam was w kolejnym vlogu. Dzisiaj jest drugi dzień reanimacji niedźwiedzia. Właśnie skręcamy maszynę, a ja aktualnie jadę na drugie gospodarstwo, bo tutaj nie mamy podkładek miedzianych. I potrzebne są do pompy wody, do tej rurki od centralnego, podkładki miedziaki. No i muszę pojechać na warsztat i po prostu za chwilę dowiecie się co i jak, jak to wygląda, jak przebiegają prace, na jakim etapie jesteśmy aktualnie. Dzisiaj jest sobota, 31 albo 1 listopada. Wszystko pozamykane, cmentarze niby mają pozamykać, tak więc weekend w domu, nie wiem, z Netflixem, nie wiem co będziemy robić w ogóle. Nigdzie za bardzo nie wolno się poruszać. Chcą wprowadzić czarną strefę, ale jak to będzie, do tego jeszcze nikt nie wie. No i dobra, co, nie zanudzam, widzimy się po prostu przy niedźwiadku.
Czy odpalasz go sam? Odpalaj.
Nie wiem, czy mu prądu w ogóle wystarczy.
Dobra, odpalaj, odpalaj. Odpalaj.
Do luftu?
Na razie tak, najwięcej gazu, potem puścisz gaz, nie?
O kurwa!
Teraz ma czym oddychać w końcu. Teraz to oddycha. Jedziemy się przejechać.
No i tak to wygląda. Przyczyna za ciasne zawory ssące. Dziękuję, dobranoc. A więc jesteśmy po dwudniowym rozkręcaniu i powiedz teraz wszystkim, jak niedźwiedź chodzi.
Ja nie chodzi szybko.
Szybko chodzi, a jest głośny czy cichy?
Głośno!
Głośny. Całą zagadką były po prostu za ciasne zawory ssące. Po prostu silnik nie miał odpowiedniej ilości powietrza, tlenu, żeby wydobyć to z komina, wszystko przepalone paliwo. No i tu był problem właśnie braku mocy. Na chwilę obecną jest wszystko ustawione. Ssący na 0,25, wydechowy 0,30. No i maszyna, jak sami słyszeliście, w końcu oddycha. Dymka puszcza jeszcze momentami. Maszyna była nierozgrzana, ale tu będzie problem, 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 nie problem. Będzie spowodowany tym, że ja go na pompie podkręciłem. Pompa była ustawiona na turbo, czyli na 150 koni, czy tam 160 ustawiają. A ja go jeszcze przekręciłem dwa obroty na dawce, czyli on teoretycznie teraz powinien paliwa dostawać na średnio 170, nie wiem jak tam dawkowanie jest, ale na pewno na ponad 160 koni. Ja tutaj nic nie przestawiam, wtryski nowe ustawione na 190 tych mega chyba paskali, tak? Coś takiego to się nazywa. Ciśnienie na 190. Pompa na chwilę obecną daje radę, rurki aż drżą. Szokisiowa ma młot i goni Szoka do domu, bo już jest bardzo późno, jest sobota i uciekamy do domu odpoczywać. Jest korona świrus, czarna strefa i siedzimy jutro w domu.
Mama, mamy maskę.
Mama ma maseczkę. No i dobra. Takim oto właśnie akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Maszyna naprawiona. Tutaj trzeba jeszcze naprawiona. Poprawiona raczej, bo ona nie była zepsuta. Jest wszystko poprawione. Pierdoły żeśmy zrobili, bo nikt nie zapamiętał, czy był na szóstce, czy na czwórce. Wszyscy myśleli, że on nie chodzi, bo jest na czwórce. Tam jedni magicy pisali, że bez rozkręcania przodu są metody, żeby ustawić, żeby sprawdzić, czy rozrząd jest dobrze ustawiony. On ogólnie dobrze odpalał, ale była zagwozdka, że brat i ja myśleliśmy, że po prostu jest ustawiony na czwórce. I ja tak mówiłem i on, dlatego przód został rozebrany, bo myśleliśmy, że przyczyna jest właśnie tutaj, a nie inna. Inni mówili, że kąt wtrysku, ale jedno z drugim się patrzcie, nie dadzą mi nagrać odcinka, cholery jasne. Jakby kąta wtrysku miał ustawionego nieodpowiednio dobrze, to by po prostu nie zapalał. To jest ta manifestująca dla kobiet, za życiem i w ogóle.
To by też nie odpalał, jakby zły był kąt wtrysku, po pierwsze, nie odpalałby, ale zobaczcie, jaka zagwozdka. Miał za ciasno zawory, za ciasno zawory były, a on po prostu odpalał od strzała, gdzie w szóstkach to jest też mało spotykane, bo sześciogorowce też mają to do siebie, że też lubią ciężko zapalać. Za Srisem. Dobra, kończymy odcinek. Tak, to nie skacze ten zapisem, słyszeliście młodego. Dobra, na dzisiaj to tyle. Misio do złożenia. Cześć, pomachaj wszystkim. Misio działa i go sprawdzimy już w poniedziałek albo we wtorek. W poniedziałek może nie, bo w poniedziałek go całego ubierzemy. I smutna wiadomość dla... Cisza! Smutna wiadomość dla was. Sezon na Misio 2 zakończony niestety, bo tutaj nie ma co nagrywać. Tu maszyna jest w 100% od podstaw praktycznie zrobiona. No i nie ma co nagrywać, jest poprawione, działa, oddycha i na razie trzymajcie się, cześć. Idzie do mnie żona i lecimy do domu. Zabierasz mnie do domu?
Follow me.
Follow me, chyba follow me. Na razie.